Charidice, czyli kość charytatywna, coś takiego. Gra od wydawnictwa NSV, bardzo dziękujemy. Tu widzimy, kogo to jest gra. I to jest propozycja dla 2 do 4 osób, około 20 minut zabawy od 8 roku życia. Instrukcja po polsku jest do ściągnięcia ze strony wydawcy. Tu jeszcze kto ilustrował, tak, redagował. Gra kościana, numeryczna, ale też pod barwy. No, 2 do 4 uczestników, 20 minut, 8 wiek. Oglądamy. Mała, przenośna, wygodna. Więc tak, tu instrukcja po niemiecku, bo po polsku online. Dobra. Wewnątrz 6 kości. Kości delikatnie żłobione są. Barwy oraz wartości. Widzimy, dla dane barwy mają też ten sam kształt. Że jak ktoś nie rozróżnia barw, to też patrzy na kształt. I to jest fajne, że osoby, które nie rozróżniają barw, też mogą brać. No i taki bloczek dwustronny, więc też fajnie. Co tu jest ważne? Mamy tak, 7 rund gramy, widać. Identyczne lub różne barwy będziemy kolekcjonować. Bonusy mamy. Jakie bonusy przy identycznych, przy różnych barwach? I tutaj. Tu istotne będzie przez to, że to jest ta kość charytatywna, co przekażemy, bo jak komuś przekazujemy, to to też wpływa na końcowe punkty, tak? 20 lub 30 punktów nawet możemy zdobyć, jeśli zwyciężyliśmy jako ten, który najwięcej przekazał niewykorzystanych kości. Natomiast ciągle jak coś przekazujemy, to możemy też obniżyć sobie wynik ten bonusowy, tak, na gwiazdkach. Dobra, tyle z otwarcia tego produktu.
Więcej przy opisie zasad gry. Charidice, kostki charytatywne takie, tak. Generalnie z zarządzaniem rzutami, więc pchanie szczęścia, bo możemy przerzucać, te dwa razy przerzucić możemy nasz rzut, ale tutaj istotne jest to, w co zainwestujemy w swoim rzucie, ale też co oddamy. No dlatego właśnie taki tytuł, bo mocno widzimy aż dwie kolumny do zapisu tego, co jest przekazywane, co nam przekazano lub co my komuś przekazaliśmy, tak? Dobra, dziękuję pięknie. To jest gra od wydawnictwa NSV.